Zdrowy w Chrystusie. Nieważne, z jakiej perspektywy patrzysz na chrześcijaństwo, jest ono prawdziwym cudem. Najbardziej niesamowitym cudem jest nowe stworzenie. Nigdy przedtem nie byliśmy w stanie dotrzeć do jego serca. Staliśmy obok jako obserwatorzy i patrzyliśmy na nie z różnych perspektyw. Człowiek staje się nowym stworzeniem przez otrzymanie życia i natury Boga. Potraktuj te fragmenty jako ilustracje. Kolosan dwa trzynaście. I was, umarłych na skutek występków i nieobrzezania waszego grzesznego ciała, razem z Nim przywrócił do życia. Darował nam wszystkie występki. Zostaliśmy uczynieni żywymi razem z Nim. Dwunasty wers mówi: jako razem z Nim pogrzebani w chrzcie, w którym też razem zostaliście wskrzeszeni przez wiarę w moc Boga, który Go wskrzesił. Jest to aspekt prawny nowego stworzenia, a wszystko, co prawnie nam przysługuje, może stać się istotną rzeczywistością. W umyśle Ojca zostaliśmy uczynieni żywymi razem z Chrystusem. Kiedy On został uczyniony żywym w duchu, my również zostaliśmy uczynieni żywymi w duchu. To staje się dla nas rzeczywistością, kiedy osobiście przyjmujemy Jezusa jako Zbawiciela i wyznajemy Go naszym Panem. Życie Boga wchodzi w nasze dusze i tworzy je na nowo. Efezjan dwa jeden. I wy byliście umarłymi na skutek waszych występków i grzechów. Można to nazwać cudem chrześcijaństwa, właściwym nowym stworzeniem. Byłoby więcej radości na starość niż w młodości, gdybyśmy nie bali się starości. Lękamy się starości, ponieważ ogarnia nas strach związany z chorobami, bólami i śmiercią. Życie i śmierć. Kilka faktów dotyczących życia i śmierci może się okazać nam bardzo pomocnymi. Śmierć duchowa jest rodzicem śmierci fizycznej. Nie było śmierci fizycznej, dopóki Adam nie umarł duchowo. Nie było śmierci w oryginalnych planach stworzenia. Wiemy, że na koniec tych czasów śmierć zostanie połknięta przez nieśmiertelność. Pierwszy Koryntian piętnaście dwadzieścia sześć. Jako ostatni wróg zostanie pokonana śmierć. Nastąpi bezśmiertna wieczność. Dlaczego nie może być teraźniejszości pozbawionej chorób? Wierzę, że wolą Ojca jest, aby Kościół był tak samo wolny od chorób, jak jest wolny od grzechu. Śmierć jest wrogiem. Słabość i dolegliwości są wrogami. Śmierć nie jest tylko wrogiem człowieka, ale również Boga.
Drugi list do Tymoteusza jeden dziesięć mówi nam, że w zmartwychwstaniu Pana Jezusa śmierć utraciła swoje panowanie. Ukazana zaś została ona teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa, który przezwyciężył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło. On uczynił dwie rzeczy. Przyniósł nam życie i nieśmiertelność oraz odebrał panowanie śmierci. Kiedy On powstał z martwych, osobiście pokonał śmierć. Pokonał śmierć w Łazarzu, pokonał śmierć w synu wdowy. On był Panem życia. Apokalipsa dwadzieścia czternaście, a śmierć i otchłań wrzucono do jeziora ognia. Apokalipsa dwadzieścia jeden cztery, i otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierć już odtąd nie będzie. Ani żałoby, ni krzyku, ni trudu już odtąd nie będzie, bo pierwsze rzeczy przeminęły. To będzie koniec śmierci. Ta obietnica ostatecznego zniszczenia śmierci posiada w sobie sugestię, że jest w planie zbawienia coś, co ma dać nam zapewnienie o życiu bez chorób, póki nasze ciała się zużyją i śmiertelność wygra bez borykania się. Wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa, wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. On się obarczył naszym cierpieniem. On dźwigał nasze choroby, a myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zadeptanego. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Spodobało się Panu zmiażdżyć go cierpieniem. Dlatego w nagrodę przydzielę mu tłumy i posiądzie możnych jako zdobycz za to, że siebie na śmierć ofiarował i policzony został pomiędzy przestępców. A on poniósł grzechy wielu i oręduje za przestępcami. To jest jego posługa najwyższego kapłana teraz po prawicy Ojca. W całym tym zaplanowanym programie, który można skrócić do słów krwią jego ran zostaliśmy uzdrowieni, można zobaczyć, że problem grzechu i chorób został już rozwiązany. Tak samo jak pewne jest, że Jezus był nosicielem naszych grzechów, Koryntian pięć dwadzieścia jeden, to tak samo pewne jest, że staliśmy się sprawiedliwością Boga w Nim. On został obarczony naszymi chorobami po to, żebyśmy my mogli zostać całkowicie uzdrowieni Jego życiem. Nie ma ucieczki przed faktem, że tak samo jak On rozprawił się z grzechem, tak samo On rozprawił się z chorobami. Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia sześć, a tymczasem raz jeden ukazał się teraz na końcu wieków na zgładzenie grzechów przez ofiarę z samego siebie. Hebrajczyków dziesięć dwanaście, złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Ojca.
Rozprawił się z grzechem, abyśmy mogli być urodzeni na nowo, stać się nowym stworzeniem, żeby natura grzechu, która nas trzymała w niewoli, mogła zostać wymazana i aby zastąpiła ją natura Boga. To jest nowa natura, która rozwiązuje za każdego z nas problem grzechu. Problem grzechu został rozwiązany. Rzeczy, które zrobiliśmy przed zaakceptowaniem Chrystusa, zostały wymazane tak, jakby nigdy wcześniej ich nie było. Teraz jesteśmy w rodzinie. Jesteśmy sprawiedliwością Boga w Nim. Hebrajczyków dziesięć trzydzieści osiem. A mój sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Jeśli się cofnie, nie upodoba sobie dusza moja w nim. Nowe stworzenie nazywane jest sprawiedliwością Boga. On jest sprawiedliwością Boga. Jego trwanie z Ojcem jest takie samo jak trwanie Jezusa. Ale jeśli zgrzeszy, ma adwokata u Ojca, Jezusa Chrystusa Sprawiedliwego. Człowiek traci poczucie sprawiedliwości, kiedy grzeszy, ale Jezus sprawiedliwy wstawia się za nim i odnawia jego utraconą relację i poczucie sprawiedliwości. Relacja i uzdrowienie. Pierwszy list Jana jeden dziewięć. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, Bóg, jako wierny i sprawiedliwy, odpuści je nam i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. To odnawia naszą relację, przyprowadza nas do pełnej jedności z Ojcem. Teraz, patrząc przez pryzmat tego, tak samo jak każdy z nas został uzdrowiony w umyśle Ojca, to tak samo jest uzdrowiony z chorób, jak i z grzechu. Jeśli po uzdrowieniu z choroby przeciwnik dotknie nas jakąś inną chorobą czy niepewnością, wystarczy, że będziemy podążali za procedurą, która doprowadziła nas do zerwania relacji z Ojcem duchowo. Choroba jest złamaniem relacji z Ojcem fizycznie. Możesz otrzymać odnowienie relacji i poczucia sprawiedliwości przez wyznanie grzechów i przez adwokaturę Jezusa możesz zostać uzdrowiony fizycznie. Choroba duszy jest tym, co utrudnia nam otrzymanie naszego uzdrowienia. Chorobami duszy są wątpliwości, strachy, świadomość grzeszności, poczucie niższości, strach przed byciem bezwartościowym i poczucie niegodności przebywania w Bożej obecności. Krew Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, oczyszcza z tego wszystkiego w momencie, kiedy uświadomisz sobie swój grzech. Przebaczenie oznacza absolutne wymazanie wszystkiego, co wyznałeś tak, jakby to się nigdy nie wydarzyło. Drugi Koryntian pięć, cztery, pięć. Dlatego właśnie udręczeni wzdychamy, pozostając w tym przybytku, bo nie chcielibyśmy go utracić, lecz przywdziać na niego nowe odzienie, aby to, co śmiertelne, wchłonięte zostało przez życie. A Bóg, który nas do tego przeznaczył, dał nam ducha jako zadatek.
Greckie słowo użyte w tym kontekście to zoe. Oznacza życie wieczne, życie zmartwychwstałe. Innymi słowy, oznacza to, że życie Syna Bożego, życie wieczne, może całkowicie zdominować, zawładnąć, połknąć, kontrolować nasze fizyczne życie. Jeśli jest to prawdą, to choroba została całkowicie pokonana, słabość fizyczna została wyeliminowana, a Psalm dwadzieścia siedem jeden jest prawdą. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Pan obroną mojego życia, przed kim mam się trwożyć? Światło jest wiedzą. Jezus jest światłem dla świata. Ten, który chodzi w światłości, nie potknie się w ciemności, ponieważ będzie miał światło życia. Jan osiem dwanaście. Ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Słowo będzie twoją lampą, światłem i zbawieniem. To jest prawdziwe uwolnienie. To jest zbawienie. Psalm sto dziewiętnaście, sto pięć. Twoje słowo jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. To jest uwolnienie od rzeczy, które nie leżą w woli Ojca. Nie możesz nawet na moment uwierzyć w to, że śmiertelność jest wolą Ojca. Śmiertelność oznacza słabość, chorobę, śmierć. Nie możesz myśleć, że choroby i dolegliwości są wolą Boga. Pan światłem i zbawieniem moim. To znaczy zbawienie od chorób, dolegliwości i słabości fizycznego ciała. Strach już nigdy więcej nie będzie rządził twoim życiem. Jeśli człowiek zostaje uwolniony od strachu przed słabością, śmiercią i bólem, to zostaje zdobywcą. Odkupienie zaplanowało to wszystko, żeby nasze ciała po tym, jak odradzamy się na nowo, już nigdy nie zaznały choroby. Ktoś zapyta, a co z cierniem w ciele Pawła? To nie była choroba. To był demon przeszkadzający mu w jego posłudze nauczania, który powodował, że on jąkał się. To nie miało nic wspólnego z chorobą. Całe to głupie gadanie o tym, że Łukasz był lekarzem Pawła, nie jest prawdą. Lekarze byli czarodziejami. Należeli do grup spirytualistycznych. Greckie słowo farmacja, od którego wzięło się pharmacist, farmaceuta, znaczy czarodziej. W drugim liście do Koryntian cztery dziesięć Paweł mówi: nosimy nieustannie w ciele naszym konanie Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym ciele. Ciągle bowiem jesteśmy wydawani na śmierć z powodu Jezusa, aby życie Jezusa objawiło się w naszym śmiertelnym ciele. Dlaczego? Ponieważ żyli w wiecznym strachu przed tym, że zostaną ukamienowani, rzuceni lwom na pożarcie albo spaleni na stosie.
Aby życie Jezusa objawiło się w naszym śmiertelnym ciele, jest zaskakującym stwierdzeniem. Życie Boga panujące w naszym fizycznym ciele. Psalm dwadzieścia siedem jeden. Pan światłem i zbawieniem moim, kogóż mam się lękać? Te skazane na śmierć ciała teraz mają siłę Boga i życie Boga. Życie Jezusa zostało wszczepione w nasze fizyczne ciała. To nie jest uzdrowienie. To jest zachowanie od choroby, to jest ochrona. To jest siła i moc i umiejętność Boga w naszym ciele. Nie próbuj zdobyć swojego uzdrowienia. Bóg ci je dał. Nie próbuj wierzyć. Jesteś wierzący i wszystkie rzeczy są twoje. Nie wypowiadaj wątpliwości. One rodzą więcej wątpliwości.